Leszek Bubel, strzelam prosto w czoło, bez ostrzeżenia, do bandytów, oszustów, złodziei, no i polityków. Witam Państwa, Leszek Bubel, kandydat na senatora numer jeden na liście senatorskiej Olsztyn, Nidzica, Szczytno plus powiat. Po internecie krąży taka lista, właściwie pytania do Lidii Staroń w trybie prawa prasowego, z której wynika, że pani Staroń cieszy się wielkim zainteresowaniem w swoim okręgu, nie tylko w sensie pozytywnym, ale również ma wielu bardzo dociekliwych adwersarzy, którzy znają świetnie jej dorobek albo pseudodorobek, no nie tylko polityczny, bo to zahacza także o inne sfery jej życia. No praktycznie polityk, jak wiadomo, życia prywatnego jako takiego nie ma. Media go potrafią prześwietlić z każdej strony, żeby sprawdzić, na ile jest wiarygodny. Ja też dostałem te pytania i to nie tylko drogą mailową, ale i również w inny sposób. Dlatego zdecydowałem się je tutaj Państwu zaprezentować, ponieważ no, z większością z tych pytań się utożsamiam, a wręcz dodałbym tu jeszcze e, znacznie więcej, trochę w innej formie, ale powiedzmy, że dwadzieścia jeden tych pytań jest zupełnie wystarczająco, aby e, pani senator Staroń mogła się do nich oczywiście też odnieść, co, za co byłbym niezmiernie wdzięczny, jak i zapewne autorzy tych pytań. Pytanie numer pierwsze. Czy pani zdaniem właściciel bardzo dużej posesji, na przykład pod Olsztynem, powinien oddać swojemu sąsiadowi pieniądze, które jest mu winien, czy raczej może nie przejmować się takimi głupstwami, bo jest funkcjonariuszem publicznym? Pytanie numer dwa. Jak powinien zareagować człowiek, którego nazywają złodziejem i oszustem? Trzy. Czy pani zdaniem funkcjonariusz publiczny powinien wykorzystywać policję do załatwiania swoich spraw prywatnych? Cztery. Czy w pani ocenie wielokrotne świadome łamanie prawa i przywłaszczanie atrakcyjnych terenów przez osobę będącą funkcjonariuszem publicznym jest godne napiętnowania czy pobłażliwego tolerowania? Pięć. Czy nielegalną wycinkę drzew lepiej prowadzić w nocy czy w dzień?
Sześć. Ludzie na mieście gadają, że poniża Pani swojego męża. Jak Pani to skomentuje? Siedem. Dlaczego od sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku nie była Pani ani razu na głosowaniach Senatu R P, a w tym samym czasie brała Pani udział w dwudziestu ośmiu programach telewizyjnych Sprawa dla reportera i Państwo w państwie? Co było przyczyną przekładania telewizji nad powinność pracy w Senacie? Osiem. Dlaczego od sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku, od kiedy nie była Pani ani razu na głosowaniach Senatu R P, pobierała Pani apanaże należne senatorowi? Dziewięć. Dlaczego przypisuje Pani sobie sukcesy w głosowaniach nad ustawami, skoro nie brała Pani udziału w pracach nad nimi ani w głosowaniach? Dziesięć. Czy doradziłaby Pani wyborcom, jak zdobyć pieniądze na zakup dwóch mieszkań za trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych bez kredytu ani pożyczki, mając groszowe oficjalne dochody? Jedenaście. Proszę wytłumaczyć wyborcom, jaki sens ma kupowanie mieszkania za sto osiemdziesiąt tysięcy złotych i tego samego dnia darowanie go dziecku, ale już o wartości trzystu tysięcy złotych. Czy jest w tym jakiś ukryty cel? Dwanaście. Czy Pani zdaniem funkcjonariusz publiczny powinien ujawnić tak cudowny i nagły wzrost wartości mieszkania w oświadczeniu majątkowym? Trzynaście. Czy w Pani ocenie lobbowanie za nowelizacją ustawy o spółdzielniach mieszkaniowych dla osobistych korzyści jest postępowaniem godnym osoby piastującej mandat zaufania publicznego? Czternaście. Mówi się na mieście, że jeden z Pani adwersarzy popełnił samobójstwo wskutek uporczywego nękania. Jak Pani to skomentuje? Piętnaście. Z jakich powodów, będąc trzy kadencje posłanką P O, podczas czwartej senatorskiej zabiegała Pani o przyjęcie do PiS? Szesnaście. Dlaczego przypisuje sobie Pani współautorstwo ustawy antylichwiarskiej, nie mając z nią nic wspólnego? Siedemnaście. Dlaczego, będąc inżynierem budownictwa, nie mając żadnego wykształcenia prawniczego ani doświadczenia procesowego, co jest warunkiem skuteczności, wprowadza Pani ludzi w błąd, jawiąc się jako ekspert od spraw prawnych?
osiemnaście. Czy to prawda, że zatrudnia Pani w swoim biurze senatorskim aplikantów i początkujących radców prawnych do trudnych i skomplikowanych spraw, z którymi mają problemem nawet prawnicy z wieloletnim doświadczeniem? dziewiętnaście. Jak się Pani czuje w towarzystwie prominenta komunistycznego, nie żadnego szeregowego członka P Z P R, tylko członka elity P Z P R, egzekutywy komunistycznej odpowiedzialnej za mordowanie niepodległego bytu państwa polskiego i jego brata, komunistycznego mordercy, prokuratora wojskowego, który seryjnie preparował akty oskarżenia między innymi przeciwko Barbarze Sadowskiej, matce zamordowanego Grzegorza Przemyka oraz przeciwko księdzu Zychowi, również zamordowanego przez komunistycznych zbrodniarzy. Czy to te karty z życiorysu prawnika prowadzącego pani sprawy od wielu lat zadecydowały o powierzeniu mu swoich spraw? dwadzieścia. Czy dla kogoś, kto się czuje Polakiem, patriotą, katolikiem lub niewierzącym, mającym w sobie podstawowe zasady etyczno-moralne, zdeprawowane komuchy zwalczające niepodległy byt państwa polskiego są odpowiednim towarzystwem, czy raczej odpowiednimi towarzyszami? dwadzieścia jeden. Czy zdaniem pani moralne jest wykorzystywanie do pisania donosów i skarg na swoich adwersarzy chorej psychicznie na schizofrenię paranoidalną kobiety zdiagnozowanej przez psychiatrów sądowych? Aleksander Berdowicz, dziennikarz śledczy. Może to być pseudonim dziennikarski, a może nie. Nieistotne. Warta uwagi są te punkty, ich meritum. Czekamy na odpowiedź pani Staroń.
Na polecenie olsztyńskiej prokuratury policja zatrzymywała mnie już czterokrotnie, gdy zapowiedziałem konferencje prasowe. Zakazano publikowania informacji o znanych osobach uwikłanych w olsztyńską ośmiornicę. Potrzebny mi immunitet chroniący przed szykanami i zamykaniem ust, czego boją się urzędnicze skorumpowane mafie, sitwy wyłudzające V A T i unijne fundusze, pedofile i mordercy prawa. Zagłosuj na Leszka Bubla, numer jeden na senatorskiej liście, szeryfa Warmii i Mazur.